Siemano widzowie. Przed wami kolejny odcinek z Garry's Moda, tym razem nie TTT. Proszę nie płakać. Bladii testuje inne tryby, także dajcie znać w komentarzu, jak byście chcieli zobaczyć. Oprócz tego zapraszam was na drugi kanał Bladii Gra w Gry, gdzie codziennie wlatują 4 odcinki. Wpadajcie też na Instagrama i nie zapomnijcie zostawić suba i łapki w górę. Buziaczki.
Dobra, to lecimy, nie?
Tak, no i teraz jest już jeden szukający i reszta się chowa. Taka zabawa, no proste, co nie?
Tak.
<laughs> Mardlax, chodź, schowamy się.
Idę klauna chyba.
A którym się tych zaraża nas szukającego?
No ja po prostu na niego podchodzisz, bo
Dotykasz. Dobra.
Zaraża, kurde, chodzi z covidem.
Ej, musimy współpracować, bo tylko i wyłącznie współpracą uda nam się zajebiście ukryć.
zaraża. I daję kobałkę.
Chodź do budynku. No, o, tędy, patrz!
Delvex zarazać ludzi będzie chciał.
Patrz! Dobra, Mardlax, powiem ci, że tak się schowamy, że nikt nas tu nie znajdzie.
Idzie ze mną?
<laughs> Ej, dobra, mam pomysł.
Chodź jako bałkę.
Ej, myślisz, że da radę do tego balkonu doskoczyć?
To już jest sama góra, tędy. O, tutaj jesteście, hejka.
Ej, spróbuj do tego balkonu doskoczyć z rozpędu.
O, cholipka.
Co tam u was, chłopaki?
No, nie da się. Dobra, tu będzie. Ej, chodźcie tu niżej, patrzcie.
A.
On tu będzie myślał, tutaj będziemy stać i będziemy się z niego śmiać. Jak coś, Mardlax, nie sprzedawaj nas, jak gdybyś się
Dobra, dobra.
O, dobra.
złapał. Delvex, chodź tutaj do załuku takiego, to pokażemy ci gdzie.
Gorni, musisz podskoczyć.
No.
Ja znowu mam problem, że nie wiem, skąd wyjść, więc... <laughs>
<laughs>
Gorni, jak coś nie sprzedawaj nas, pamiętaj o zasadzie niesprzedawania.
Tak.
O, Delvex! Nie, to jest Jakubałkę.
No.
Nie, to ja się zjebałem.
Jakubałkę, gałganie. Delvex, gdzie ty jesteś? Dlaczego nas nie szukasz?
Delvex.
Delvex, zaułek! Wiesz, co to znaczy zaułek?
O, tak, gdzieś jest na pewno, szukam cały czas.
No, idź do zaułka, czekamy tu na ciebie. Taki
No.
Chyba lagi mam.
gigantyczny zaułek z autami.
Gdzie to jest?
Są tam skrzynki, wiesz, śnieg, no też trochę jest, bo jest ten drzewo.
No, <laughs> bywa.
O, widzisz, tu jesteśmy, nareszcie nas znalazłeś, Delvex. Co,
Ej.
Ej, Delvex, pokazać ci sztuczkę?
ciężko było.
Chodź tu do mnie.
Aha, tu.
Ej, bez pokazywania sztuczek.
Hejka.
Ej,
Delvex, wejdź na mnie.
Ej, wycofaj się w razie czego już ten.
Aha.
No dobra, idziemy na górę.
Boże, to jest oszustwo, a nie jest pokazywanie sztuczek. Dobra, szybko do
ej, tam do
O nie!
budynku!
góry.
Ale poleciał!
Kurwa!
Ale akcja,
Dobra.
Szybko uciekamy!
ale akcja.
Mardlax, uciekaj, kurwa! Przez okno jak Spider-Man. Dobre.
<laughs> To on jest Deadpoolem, nie Spidermanem.
Kurwa!
O nie, on to było, nie!
Nie! <laughs>
<laughs> Ale nas zrobili z dwóch stron! Mnie też jako bałkę z drugiej strony złapał.
Ale powiem wam tak, Mardlaxa nigdy nie znajdziecie, bo ukrył się tak przekozacko, że...
Ale źle. Ale przecież
No nie,
O
Madlax
złapali mnie.
bogowie!
złapany jest.
A, złapali cię jednak. Mardlax, jakim cudem cię kurwa złapali? Miałeś zajebistą kryjówkę.
Przez ścianę mnie chwycili.
Ja pierdolę.
O, okej. O, wygrali.
Jedno zadanie miałeś.
Nie, no ja nie mogłem nikogo znaleźć.
Lepiej się, dobrze się chowajcie.
Dobra, AB szuka, szybko, Delvex, schowamy się. No, AB, jeśli chodzi o szukaństwo, jest najlepszy ever, bo stosował
Bo no wygrywałem zawody w
Dzień dobry.
starą szkołę
szukaniu Bladeuszy.
AB'ego stosuje.
Wygrałem Nagrodę Nobla w znajdowaniu ludzi.
Nie pobiegać! Kurwa, nie pobiegać. Szukam kryjówek.
Jak miałem 3
O, patrz na to!
Nie.
lata, znalazłem bezdomnego.
Ale to będzie dobre, Delx, patrz na to. Kurwa! Dobra, prawie się udało, bo miałem wejść na to coś, ale nie wyszło. Kurwa, i
Uwaga, idzie do was.
Dobra.
tak się do mnie nie dostaniesz, niestety.
O, cholipka.
Mówisz, Bladeusz?
Niestety i tak się do mnie nie dostaniesz.
A, nie, nie, nie dostałem się.
Hahaha, niestety!
Nigdy mnie nie znajdziecie.
Nigdy się tam nie dostaniesz. Dobra, luz. Mam...
Nigdy mnie nie znajdziecie.
Ejbi mnie nigdy nie znajdzie. Znaczy, względnie mnie znalazł, ale...
O, dobre, dobre, dobre.
Ale dostać się tu nie... Co tu się stało?
Glenn.
Jakim cudem przez ścianę mnie jebną? No bez jaj! A miałem tak zajebistą kryjówkę.
Tak. Ja cię przez ścianę jebnąłem?
Ta, jebnąłeś mnie przez ścianę, a taką dobrą.
O, jaka szkoda, Bladeuszu.
O bogowie.
Nie no, przecież...
Najgorzej.
Ja już tu byłem obok praktycznie.
Dobra, to będzie... No, przebiegałeś, ale dobra, na przyszłość mam tak doskonałą kryjówkę, że zesracie się. A teraz pomogę im ją szukać. <laughs> Kici, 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 gdzie jesteście? Schowaliście się...
Pierdalaj, orzeł!
O, witam Jakubałkę! A, mam cię!
A nie.
No Jezu.
Ostatni sklep Bladii.
A ja widzę jedną żywą duszę!
Halo?
I cyk, poduszyczkę!
Halo?
O, nie trafiłem. O, ale spadł.
Trafiłeś.
O, a łatwo.
Dobra, nikogo tu nie mam.
Dobra.
Prowizoryczna kryjówka.
Halo, jest tu kto do kupy?
No.
Improwizacja.
No wiadomo o co chodzi.
Dobra, schowałem się w tak.
<laughs> Gdzie wszedł? Tam po
Gdzie?
No.
drugą stronę?
Nigdzie nie wszedł Amongo.
Czekaj, co, jak on tutaj jest?
Gdzie jest?
Co?
Nie ma
Na
O czym ty...
nikogo tutaj.
dworze, chodź na dwór.
No.
AB, no jestem przecież przy tobie, AB, o czym ty pierdolisz?
Gdzie ty
No tu
Nie ma tu
jesteś? O,
stoję!
nikogo.
patrz, tutaj. U mnie on tam siedzi, w rogu.
Gdzie ja siedzę w rogu
W jakim rogu? Patrzysz na
Tutaj.
niby?
furgonetkę.
Ty pijany jesteś.
No to u mnie on jest w furgonetce, a że ja nie widzę tej furgonetki.
No. W jakiej furgonetce? Nie mam jej furgonetce.
Jak możesz widzieć furgonetkę, jak on jest za furgonetce? Przecież ty widzisz przez furgonetkę?
Ale ja go tam widzę!
W jakiej ja furgonetce jestem? Ej, on ma wallhacka jakiegoś nielegalnego.
Czemu ty widzisz? AB, czy ty znowu zainstalowałeś wallhacki jakieś
Bo to ma być.
No, ja go widzę tutaj za
nielegalne? Ja.
Ja cię.
tą ścianą.
Nie ma tu żadnej ściany.
Dobra, ej, chodźcie wszyscy za mną. Mam świetną kryjówkę, chodź. Ej, chodźcie, wszyscy na górze też chodźcie za mną.
Dobra, poczekaj, Bladeuszu, idę
No.
Gdzie jest góra?
do ciebie.
Ej, tu, ATM, chodź, mam świetną kryjówkę.
Gdzie wy jesteście? A tam jesteście.
Tu jesteśmy.
Dobra, idę do was, chłopaki.
Chodź szybko, AB, chodź za mną, wszyscy.
Dobra, jestem.
ATM, nie w tą stronę, gałganie, chodźcie szybko.
Właśnie, gdzie ty idziesz? Uspokój się.
No chodźcie, chodźcie, chodźcie szybko. Zanim zacznę szukać, mówię wam.
Idę tak szybko jak mogę, ale niestety
Oh my god.
Chodźcie.
kondycją nie grzeszę.
Patrzcie, i teraz tędy, uwaga.
Are you ready for Freddy?
Kto szuka w ogóle? Kurwa, nie, wszyscy naraz, gałgany, bo mnie blokuje.
<laughs>
Co jeszcze? O, widzicie. No.
Wchodźcie tam szybciej, bo kurde nie ma czasu.
I teraz tu, o, o.
O, co to za szukający do metra schował się?
No. Delwek.
A tem, naucz się wchodzić po drabinie. O.
Ej, no kto mnie spycha?
Dobra, to był prank. <laughs> Ale bez pychania teraz już, dobra, bo chcę sprawdzić tutaj, czy wejść na
No, no.
Klasycznie.
dach. No, poczekaj, bo szukamy dalszego tego.
A to się da wejść na dach? To chyba się nie da.
Bez pychania, no właśnie da się na pewno wejść, dlatego trzeba
A?
To poczekaj, chodź Bladeuszu, podbiję cię tutaj.
przetestować to.
Chodź, tutaj stań.
Dobra, a weź mi, dobra, weź, stój, stój, no stój przy tym, stań
O,
Tylko nie w prawo.
przy tym, stań przy tym, przy tym stań.
o,
No dawaj, dawaj, dawaj.
Stoisz przy tym, no to nie ruszaj się, no to stój, stój, nie skacz jak debil, stój!
A dobra, okej, okej, dobra.
Bo jak kucniesz to, jak kucniesz to ten.
No bo myślałem, że mnie podbijesz. Dobra, dobra.
Nie mogę cię, musisz, o właśnie.
To czekaj, czekaj, wejdzie trochę ten.
O, a spróbuj podbić.
A ja się zastanawiam, czemu ja mam lagi, a mi się gra pobiera.
Nie da się, jest blokada.
Nie, nie da się. To drugiej strony może.
Ale dobra, ale luz, nie znajdzie nas tutaj.
Tutaj!
Dobra, no kurde.
Nikt się do mnie nie dostanie.
Ej, a może tu? A może na to, na ten grzejnik, co wy na to?
Ej, Delwek, odsuń się.
Dawaj.
No.
Dobra, to musisz skoczyć.
Odsuń się, no.
Podskocz, ja spróbuję cię kopnąć.
Znalazłeś mnie, musiałem grę włączyć, pobieranie, no.
Dawaj, dawaj.
Taką fortyfikację zrobiłem, że nikt do mnie nie wejdzie.
Nie do...
O!
O.
Cóż, chyba nas złapali.
Nie! Delvex, miałeś nie zdradzać naszej kryjówki!
O nie, on tu wszedł! Ale czad!
Ja cię kręcę, Delvex, czemu zdradziłeś naszą kryjówkę?
O nie, jak mogłeś?
Ja nie zdradziłem waszej kryjówki.
A weź powiedz, w jakim jesteś może dla
Że chcesz nas złapać.
Ciężko mi powiedzieć w jakim, bo siedzę w jakimś pokoju zabarykadowany i do mnie nie wejdziecie, no.
odmiany. Ja pierdykam.
Dobra, chyba wiem, gdzie on jest.
Ach.
Tymi rzeczami, żeby nie można było
Ej, weź
A.
wejść.
zaprowadź nas tam, Amongo, jestem przy tym oknie.
Witaj, Bladeuszu.
A, tędy widzę już wejście, kurwa, niezłe.
A wszyscy?
O, chodźcie, spróbujemy się tu zabarykadować tymi rzeczami.
Ej, dobra, tak, zabarykadujmy się tu wszyscy.
O.
Chodźcie tu wszyscy.
Dawaj, dawaj, dawaj.
Kto teraz szuka tak z ciekawości?
Czekaj, jak cię barykaduje.
Ta, tu nas nie znajdzie, nie ogarnie tematu.
Dobra, to moja siła umysłu wystarczy tylko na ten kubeł
Chodźcie, chodźcie.
Ej, zobaczcie, patrzcie, co tu zrobiłem, jak wy otworzycie drzwi, zobaczcie.
śmieci.
Nie da się teraz już wejść, jest to absolutnie niewykonalne.
Chodźcie, bo my zaraz tutaj szafkami zabarykadujemy i do nas nie wejdziecie.
Dobra, już, suwa się.
Dobra, schowałem się w takim wspaniałym
Dobra, zabarykadowuj to.
Dawajcie, dawajcie.
miejscu.
No,
Barykadujemy.
Jeszcze łóżko można.
tak.
Dobra.
Barricade, no to teraz jak ktoś tu będzie chciał,
Tam są.
A da się jakoś przenosić przedmioty, czy nie?
wejść, to prędzej się zesra. Dobra, pchaj to, pchaj dobrze, pchaj to.
Dobrze. Ale jesteśmy barykadersi.
No, słyszałem o tym klanie.
Ruru.
Nigdy się do nas nie dostaniecie.
Barykaders.
Barix Riders nawet jest coś takiego, no.
<laughs>
Jak E naciskacie, to je lekko też popychacie, tak wam
Tak, da.
Tak?
podpowiem, no.
No, taką wtedy fortyfikację też zbudowałem.
O kurde. A ej, wiecie...
<laughs>
A, to zwykłe mniejsze przedmioty można po prostu podnieść.
Dobra, szukający HTMM, cofnij się, byliśmy nad tobą i nie zauważyłeś nas. A ten.
Wiem, że tu jest
Tu jestem, <laughs> haha.
Jesteś zgubiony.
Wiem.
Jak teraz ATM?
Przez to wyjdziemy?
Niczym krzesło.
Nie dostanie się teraz z naszej super ultra zajebistej kryjówki. Jesteśmy, jak to się mówi, nigdy nas nie znajdziesz, jak mówi klasyka. <laughs>
A to w sumie to już nas znalazł, tylko nie złapał.
No, dobra.
Mnie też nigdy nie znajdziecie.
Ja wam dam. Dobra, wychyl ten łeb.
Ja też
No.
O nie, próbują forsować!
jestem bardzo dobrze schowany.
Próbuję.
O!
Dobra, trzymajcie to!
Trzymać to!
Trzymajcie!
O nie!
Pozycja, pozycja obronna!
Szybko!
Nigdy też tutaj nie dostaniesz!
Kurwa, trzymajcie to!
Bronić to!
Trzymam!
Dobra, na pełne trzymajcie też łóżka!
Trzymam do ostatniej kropli bycia
Ej, nie podchodźcie, nie podchodźcie do tego!
hibernym!
Nie podchodźcie do tego, bo was przez ścianę je...
A, B, E, E,
Nie podchodź do szafki!
Właśnie!
Staram się!
Trzymać te
Kucnij!
E, A, B,
łóżka!
Na kucuku i pchaj!
Trzymać te łóżka, nie
Dobra, pchaj!
A, kam!
przebijają się!
Kurwa, próbuję się przebić!
Kam!
Ale dynamika, nie!
A!
Walcz się, AB!
Dynamika!
Jestem silniejszy.
Nie podchodź do niego tak blisko, bo to się źle skończy!
Dam radę.
O.
Dobra, staram się nie podchodzić, ale to się ciężko trzyma, kiedy gdzieś o to nie wchodzi.
Dobra. Dobra, łatwo!
Dobra,
Napierdzielaj guziki!
Napierdzielać z guzików! Dobra, nie jest w stanie się przebić, jest zbyt
ja podpowiem jest...
Dobra, jesteśmy zbyt potężni po prostu.
słaby!
To ja podpowiem.
Wy sorry, Gorni, nie przebijesz się!
O chyba, ej, bo my to robimy, a on zrezygnował. <laughs>
To ja podpowiem, u
Łatwo.
Czekam na przeciwników tą szafę na zewnątrz.
mnie jest bardzo czerwono.
A ten byś tu przyszedł i próbował pomóc swojemu przyjacielowi Gorniemu, a nie...
O kurde, o nie, przebił się!
O nie, przebija się oknem, wychodzi z zewnątrz!
Co tu się dzieje?
O nie, no nie na okno próbuję bić.
Szybko barykadować okno!
Ej, faktycznie uważam, wychodziło przez okno, próbuję wejść! Te okna...
Dobra, wypchnę go!
Dobra, te okna są
Wypchnąłem!
Padł, padł, udało się.
zbyt małe są, nie przejdzie. Zbyt małe są te okna, nie mają żadnych
Wypchnąłem go!
Lampą w łeb.
szans. No, dobra, łatwo, tak się robi właśnie z tymi szukającymi. Dobra, trzymajcie, bo się
Zawaliłem to lampą po prostu.
Chodźcie do okna.
agresuje się znowu.
Dobra obrona.
Łatwo, woo!
Edgy!
Dobrze.
Tak to się robi, najpiękniejsza obrona ever.
No.
<laughs> O bogowie, co to za miejsce jest?
O nie.
Z chęcią tam pójdę, ale samemu mi się nie chce.
Ja mogę, chodź, pokażę coś.
Gdzie, ale to...
Dobra, dobra, Jakubałkę. Prowadź, prowadź.
Ej!
Dobra, jesteś już po was.
Potrzebuję kogoś do pomocy, chodź tu ktoś, nie chcę sam iść, schować się.
A gdzie jesteś, Bladeuszu?
O, tu, o, Jakubałkę jest. I Ebi, chodźcie, Ebi.
Ej, chodźcie, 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 pokażę coś.
O, dzień dobry.
Ej, chodźcie wszyscy tu.
Witam.
Tutaj na pewno nikogo nigdy nie było, bo kto by tu wchodził, co nie?
Pokaż. Uuu. Ja tu wchodziłem.
Nie, no błagam cię, nikt tu na pewno...
O nie.
Ale to dlatego, że jestem bezdomnym i szukałem po prostu miejsca do spania.
Tu się schowamy. <laughs>
Mam tutaj taką fajną butlę gazową, jak sobie zobaczysz. Ta butla gazowa bardzo pomagała mi przeżyć w moim małym, malutkim życiu.
Tak, mówię wam, to jest najciemniej, najciemniej pod latarnią. Tu na pewno nas nikt nie znajdzie, co nie?
No dokładnie, najciemniej pod latarnią.
Najciemniej pod latarenką. Dobra, wchodzimy tu wszyscy, chodźcie. Albo chodźcie nam wszyscy, ej nie, idźcie nam wszyscy do rogu.
Marlax, śmierdzielu.
Idźcie nam wszyscy do rogu.
<laughs> Dajcie tą kratę właśnie.
No.
Idźcie, idźcie do rogu, do rogu, do rogu, idźcie, idźcie, idźcie. Dobrze, patrzcie. Teraz, cicho.
<laughs>
Cicho, nie ruszajcie się. Nie ruszajcie się, ja was tu pomogę wam.
Ciężko mi się nie ruszać, trochę mnie przesuwa Amongo.
Kurwa, poczekaj, bo widzisz, że to jest krzywo to postawiłem.
No za gruby jesteś, AB, no.
Dobra, nie ruszajcie się.
Ej, schudnij, kur.
O, dobra.
O.
Dobra, to tak postawię to i patrzcie, teraz w ogóle nie będzie was widać.
Ale ja schudłem.
O.
No.
Kurwa, nie trzyma się.
O, no i super.
<laughs>
No bij to nosem.
O, trzyma się.
Idealna
Dobra.
O, dobra.
kryjówka.
Dobra, nie ruszajcie się.
Ty już to postawiłeś, bo ja nie widzę. <laughs>
No i super.
A ten, cicho, tu nikogo
Co ty nie widzisz?
No i pan Paweł, no kurwa, no i jedziemy.
nie ma. Tu nikogo nie ma. Cichutko. Cichutko, dobra. Powiem tak, nikt was...
A tu coś postawił?
Dobra, nikt was... Tak, jest postawiony, trust me, Ebi. Dobra, jakby coś nie sprzedajemy ich.
A, super.
Jeszcze to postawmy, to już będzie totalnie... Co się... A, jakoś osiągnięcie, dobra, już się przestraszyłem.
O, osiągnięcie, że nas schował.
No, dobra, jeszcze to postawię.
<laughs>
Chodź, chodź, zawijamy się stąd.
Czekaj, barykaduję.
Nie, już jest maksymalnie zabarykadowane, wiesz, już oni...
Co tam, chłopaki, jak tam u was? Nie macie może klaustrofobii?
On już tego nie ogarnie, nikt nie... A kto szuka tak z ciekawości?
Nie, co?
Nie, no
Panie, ja kurde jak jestem,
Ja i
skądże.
ja się wszędzie lubię wcisnąć.
Marlax.
No, nowa część John Wick i klaustrofobia.
Kto szuka? Chodź, Atem, chodź!
<laughs>
Chodź, Atem, gdzie ty jesteś, Atem, chodź!
John Wick w kącie.
Atem, chodź! Gdzie ty poszedłeś, Atem? A tu jesteś. Ej, kto szuka?
Ja i Marlax.
Ja.
Chodźmy tędy. Nie wiem, gdzie to prowadzi.
Ale emocje, nie?
To jest rowerowa pułapka 8.
<laughs>
Dobra!
<laughs>
Nie znajdziecie nas! Delvex, kojarzysz może... O, Marslax! Elo! Witaj, człowieczku o małym muszczku.
Mały, <laughs> mały człowiek.
Nie wiem...
Mały.
A, patrz jak się odwraca, zakłopotany.
Robaku.
Mały człowieczku.
Mardlax, tutaj do...
No trochę za mało.
Na dole. A, idzie na dach, idzie, dobra.
O,
Siema.
To jest chyba moment, że powinniśmy się chyba
witam. Nigdy się to nie dostaniesz.
O nie!
zawijać, Atem.
Jak on mógł nas znaleźć?
Atem! Uciekaj!
Nie.
Broń nas!
Nie ma szans, nie przejdziesz.
Trzymaj to! Nie przejdzie!
Nie, dobra, nic się nie stało, jednak
Nie przejdziesz.
Nie
U mnie tego
Mardlax nie dasz rady tutaj wejść.
przejdziesz!
nie ma i
Dobra.
Nie
jakby...
Sobie.
przejdziesz, nikogo tu nie ma.
Idę zobaczyć, co się
<laughs>
No.
dzieje tam.
Jak on nas tutaj znalazł?
Siema, co tam u ciebie?
To niemożliwe.
Nie wiem, on nie może tu wejść!
Ej,
A, dobrze, wszedł.
O nie!
jak tyś ich znalazł? Przecież oni byli tak ukryci, że ja Nie wiem, o co chodzi w ogóle. No.
Bo ja sam się tam ostatnio schowałem. <laughs>
No cóż.
O nie.
Jak tyś ich znalazł?
Chyba, że tak.
Ja pierdykam, taka perfekt
A, to tylko
Kurde.
kryjówka.
Marlek.
Perfekt kryjówka i takich znalazł?
A Mongo, czemu nie odpaliłeś tego szklanego roweru 8?
O kur... A! Nie! Zaczekaj! A to jesteś ty latem. A, dobra.
Bo nie miałem żadnych broni, a John Wick potrzebuje broni, żeby tutaj otwierać.
Uff, przestraszyłem się. <laughs> Ale wygrałem.
No.
<laughs> Ile osób zostało niezłapanych?
Pokazałem ci litość.
Chyba tylko ty. No i znowu szukam,
Jest.
Nie wiem, mnie
najgorzej.
No
nie pali.
Dobra.
niestety, AB, jak to się mówi, raz się szuka, raz nie.
Pipka.
<laughs>
Ale tak się składa, że mieszkałem na tym osiedlu 18 lat na tej
To 10 faktów.
O bogowie, on mieszkał na tym osiedlu 17 tysięcy lat.
ziemi.
Ma przewagę umysłową.
No.
No.
Kiedy ja tu mieszkałem, kiedy na tej ziemi leżał piasek.
No, AB tu mieszkał, kiedy wasza stara się jeszcze nie urodziła.
<laughs> I zajmie
Generalnie ma...
Ja byłem tutaj przed waszą starą, więc ja bym się bał.
Dokładnie.
przed Mojżeszem.
No.
A witaj, Bladeuszu, jak tam?
Przed kim AB nie był, o bogowie.
Dobra, schowałem się w tak oczywistym miejscu, że naprawdę nigdy mnie nie znajdzie.
Nic takiego. Ja pierdykam, już się zaczęło,
Tak oczywisty nikt nie
Witam Jakubałkę. Tam do
już mnie AB
znajdą.
budynku biegasz?
znalazł.
O, Ebi jest pod tobą, uważaj.
A
Dobra, nic mi nie zrobi, jest za nisko.
<laughs> No tam gnojarzu.
moja kryjówka.
Możesz... O To mi zrobił!
O, ja nie zrobię!
Nie wierzę! Ale się dałem zrobić, ale się dałem zrobić.
<laughs> Ale łatwo z tobą.
Niewiarygodne, no. Ale beka, dobra.
A ten, gdzie tak tuptasz?
Nie, to nikt nie znajdzie.
A gdzie jesteś?
A ten.
Nie powiem.
A, znalazłem cwaniaka.
<laughs>
Jest i on.
No. Co to za tuptanko?
Dobra, zaraz, wiesz, takie wystawianie się nie jest dla ciebie dobrym, bo zaraz dostaniesz, jak to się mówi, <laughs> w pierdol.
<laughs> Dzień dobry, jestem Jacek.
To ja stara.
Jacek w
No.
Mówiłem, że moja kryjówka jest zarąbista. Chwilą widziałem, kurde, pieska chodzącego po schodach, no.
Tak, że nikt nawet tutaj nie przyjdzie.
Jakuba?
Tak,
No ja też.
Czy pieska wchodzącego po schodach?
kurde, imię nie zauważył, no. Taka potężna kryjówka. No.
No jesteśmy hejtowani po prostu.
No siema.
No dobra, jestem na schodach i co? I gówno. <laughs> No.
Ja... Nie macie teraz na schodach tych, co widziałem
No i jajco essa.
Zostawcie nasze schodki.
wcześniej. Teraz jakiś pan w garniturze też biegał.
Jest ta druga 59 jest, że tak biegniesz do monopolowego?
Pan?
O, teraz pies się jakiś rozgląda na tych schodach.
O bogowie! Kogo? Czy to słynny John Wick?
O nie! <laughs>
No.
No nie! Jak to znaleźliście?
No, dobry jesteś, ale krówka, dobra. Jakbyś nie mówił, myślę, żebyśmy cię nigdy nie znaleźli. <laughs>
No, ale trzeba dawać podpowiedzi, no.
No trzeba, trzeba, właśnie, to jest bardzo ważne.
Osób zostało.
Kto jeszcze został?
Ja.
Ja.
Mówcie po imieniu.
No nieźle.
<laughs>
Delvex.
Pewnie siedzą
<laughs> Ja.
Jako obałkę.
w tym, w metrze.
Jakubałkę i Delvex.
Pewnie czekają na pociąg po prostu. Znaczy na pociąg, na szybkowar.
Nesseriusz przesyła 5 złotych. Pozdrawiam wysztki.
Znaczy
Dobra, wiecie co?
Dla niego może góra.
Wiem, jeśli jest na szczycie, może być tylko w jednym miejscu. No, na szczytnym dachu.
u mnie w domu?
Szybko! Na szczytny dach, teraz! U ciebie w domu, Ebi? No to też jest drugie miejsce, gdzie mógłby być akurat.
No właśnie.
<laughs>
Halo, halo.
Halo. A ten...
Halo,
Dobra,
Kurde, czemu ja nie mogę tu przejść?
halo.
A tu chyba jest ściana, której nie widzę, rozumiem.
kolejna podpowiedź. Mogę panu sprzedać bilet.
A, czyli mówiłem, że jest w szybkowarze.
Ej, dobra.
No to poczekaj, no to nie jest szczyt.
No.
Siema.
Delvex, no nieźle.
Gdzie był?
Ty, gdzie uciekasz? W metrze był.
Gdzie był?
W metrze.
A to łobuz jeden.
A u mnie jest czerwono, panowie.
No.
No.
A ja jestem też wysoko, ale nie jestem na dachu.
No już nie zdążysz podpowiedzi. Taką podpowiedź z 2 sekundy to my możemy, wiesz.
<laughs>
Siebie w domu to możesz taką podpowiedź dać.
Istny geniusz.
Kolejny zwykły dzień pieseła, który będzie chciał się schować. O bogowie.
Gorniakiego to masz skina?
Teraz John Wick szuka.
O nie!
Najlepsze miejsce to udawać bezdomnego na dworcu.
John Srick podobno zna wszystkie kryjówki.
John Wick szuka.
No, wszystkie kryjówki zna.
On nas wszystkich zamorduje. Dobra, nigdy mnie nie znajdziecie.
Dobra, runda się zaczęła, więc nie jest tak kolorowo.
Polowanie, czas zacząć.
Kurde, najgorzej, że ja nie mam za dobrej kryjówki, jest mi mega z tego powodu przykro. John Wick, czy ty zrespiłeś się w swoim apartamencie, w którym się zabarykadowałeś?
No jasne, że tak.
Mogliśmy go tam zabarykadować z drugiej strony, ale to byłoby mega, mega, mega
Ma problemy z wyjściem przez okno.
<laughs> Jakbyście mnie strollowali, to by było dobre.
śmieszne. John Wick i Stara i
Szklana pułapka 48.
O, Stara i Biego 12, to też jest 12 część już wyszła.
Biego. <laughs> No, tak.
<clears throat>
Gorni, Gorni, co to za jakaś słaba kryjóweczka za autobusem?
Nie, no wiesz, najciemniej pod latarnią jest często, co nie?
Nie udało ci się.
No nie,
No.
No.
najciemniej to jest u mnie w domu. Bo nie wychodzi pod
<laughs> To prawda.
No, jak za prąd nie płacisz, to faktycznie. O nie!
Hihi. Tu nie można wejść, no.
Cześć, Gorni.
Kurwa, nie da rady chyba.
Cześć.
Jestem tu uwięziony.
Kurna, no nie przejdzie, no.
Chociaż... O, kurwa, jak blisko, nie
No i chuj.
Halo, halo.
wierzę!
I tak.
Wejdę tu.
O, i... A, czekaj, bo już to zrobiłem.
No trudno.
Cześć ATM, co tam robisz? <laughs> Cześć Mordak, co tam robicie?
Strzałem wybijanie okna.
<laughs> Coś wam chyba nie wyszło.
To wybijanie okna to mój plan ucieczki.
Zostaw go!
Co tam, panie Jakubałka,
<laughs> Coś wam nie wyszło te
No
szukaczu?
budowanie.
Ja nic.
To była najlepsza kryjówka.
Nie, tym razem.
Dobra.
No tylko, że ATM stał nasz tam w środku, kurde.
Tutaj mnie nie znajdą.
Wiem.
No, nie jest może to najbezpieczniejsza
Dobra, postaw się.
Amongo.
miejscówka, ale jakaś,
No.
Łap.
jakakolwiek jest.
Ha, zapałem.
No.
Może się przyda.
Witaj, Gorni, ze swoim potężnym arbuzem.
Rzucaj im w łeb. Gdzie?
A dzisiaj
No właśnie, gdzie, Gorni? Gdzie mogę być, że tak powiem?
jadłem arbuza, arbuz jest smaczny.
No, arbuz jest nawet smaczny, a nawet mega pożywny.
Delwek, Sebi i Bladii zostali tylko.
Ma dużo wody.
Tak.
Podpowiem wam tak, jestem na podwórku.
A ja w budynku.
Okej. Ja też.
Jak podejdziecie do słynnej skały z bezgłowej skały, w sensie posągu bezgłowego, to mnie zobaczycie.
Jestem w domu. Marlak! Szukaj ryby.
Kała bez głowy.
Tak, posąg bez głowy, o przepraszam. To jest
A tak naprawdę to żołnierza z Call of Duty.
główny posąg na samym środku głównego placu i jak podejdziecie do niego, to wam pomacham.
Jak on wygląda?
Tak jak ja.
Widzę, że nikt nie podszedł nawet, no nieźle.
A.
No cóż, nie, to nie.
Ja widzę dużo łobuzów, którzy sobie lubią skakać z balkonu.
O, Mardlax, tu jestem! O, Atem, tu jestem!
No, widzę też dużo.
Za wami! Za wami! Nie, nie w tą stronę! Tutaj, tu!
Rozbiję wam okno, żeby zrobić wam więcej przestrzeni.
Halo, skaczę tu! Nie, nie z tej strony! Po drugiej stronie autobusu!
Gdzie
Halo, dzień dobry,
Tu!
on jest?
Tu jestem!
witam.
Tu, Amongo, tu!
Dzień dobry.
Nie, w prawo, nie, tu!
Tam jest!
Tam! O, Atem zauważył mnie.
A, tam siedzi, a cwaniak.
Tam jestem! Siemanko, Mardlax za tobą! W lewo! Tu jestem!
Dawaj, Gorni, skocz na głowę, skocz na głowę.
Nic to wam nie da, jestem zbyt potężny.
<laughs>
<laughs> Moja moc!
Dawaj, szybko, szybko!
Moja moc odbijania się!
Skacz!
Dobra, no i się udało.
Jest! Mamy go!
<laughs> Pomysł mam.
Nie no, tam Mardlax był.
O nie.
Mardlax, musisz mi pomóc. Spotkanie przy pomyśle.
Tam Mardlax tam już był.
Bladii, mam ciekawą kryjówkę, która się już drugi raz sprawdziła.
Ale nie byłem w tym miejscu, gdzie Bladii planuje.
Mardlax, musisz mi pomóc w moim super...
Już stoję.
Dobra, ten. Proszę, proszę teraz nie popychać się, bo będzie musiał mi
Sorry.
O, jestem zaklinowany, nie mogę się ruszyć.
Mardlax pomóc w moim kryjówce. Odsuńcie się, proszę się nie popychać.
To weź skrouchuj i zacznij
Kurwa.
Daj Citr i spację.
skakać.
Delvex, Citr i spacja.
Dobra,
Control spacja.
Nie działa.
poczekaj, stój, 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 stój.
Teraz zawiesiłem się w kucaniu.
Dobra, poczekaj, dawaj, teraz.
Nas...
Kurde, tak blisko, o, już prawie.
Ej, panie szukaczu, jak coś, to weź mnie tam nie ruszaj, bo ja jestem zablokowany.
Poczekaj, poczekaj. Kurwa, jeszcze raz, jeszcze raz, poczekaj, nie ruszaj się, jeszcze raz. Kurwa, nie tak szybko, daj mi się ustawić, teraz.
O. Ja spróbuję ci pomóc.
Dobra. I dobra.
Ej, zostaw mnie, nie dotykaj.
Jest kryjówka!
No czekaj, chcę mu pomóc! Chcę mu pomóc! A, dobra.
Dobra.
Teraz to ja już i tak się nie mogę ruszyć, to dzięki
No dobra.
Dobra, tutaj mnie nigdy nie znajdą.
Ej,
<laughs> Ta. Ej, tutaj! Ukryłem się, ale nigdy mnie nie
Cześć, AB.
A, ty tu jesteś?
znajdziecie.
Kurde, ty tu jesteś.
ej, Delvex, mam
<laughs>
Niczym cień.
pomysł.
Tylko oni mają latarki, więc nie znajdą.
To moja mikrokryjówka.
Dobra, cicho, nie znajdą mnie.
Nie macie, kurwa, żadnych szans.
No.
Sorry, możecie się prędzej się zesracie, niż mnie tutaj dostaniecie.
Ej, Delvex, Delvex, Delvex.
Jestem zbyt ukryty.
Rakietę robimy.
<laughs> No i co wam da jakaś rakieta?
Dużo.
Rakieta.
Siema, Tem. Dobra, nie widzą cię, więc luz. Są zajęci próbą się dostania tutaj, ale nie wiedzą.
Dobra, kiedyś...
<laughs>
Ej.
Dobra, kiedyś się tu dostaniemy na pewno.
Czekaj, a może spróbuję z większej odległości. O, czekaj, czekaj, czekaj.
Kiedyś pytanie, czy na czas?
Z wyższego pułapu.
Przecież tutaj jest obok miejscowa.
No możecie może spróbować wyższe, ale nic wam to absolutnie nie da.
Witaj z powrotem, Amongo.
O kurwa, im to. Ja pierdykam, nie wierzę.
I to w uczciwy sposób.
Jakim Taki coś. Niewiarygodne. Oburzony jestem.
I to w uczciwy sposób.
Dobra, na Eybiego! Ejbi jest tutaj na tych spotkach, patrzcie!
Tam jesteś na Ibiego.
No.
O, no dobra.
Jebane młotki zostawcie nasze schodki.
Tak, do góry.
<clears throat> Tutaj jest, w tym budynku. Dorwij go, Delfs, dorwij go! Weź go tam wypłosz.
Baby, nie sprzedawaj mnie jak coś.
Dobra.
Dawaj.
Ała.
O, siema tem.
Właśnie widziałem na temat.
<laughs> Gdzieś tam nadal, Ejbi jest nadal w budynku, nadal nie uciekł.
Spadłem z nieba.
Tak, tak, jestem w budynku.
To, że masz czarny garnitur i chowasz się w ciemnym zaułku, nie
Czytaj, nie.
Dobra, trzeba iść go
oznacza, że nie mogę cię zarazić.
On jest po prostu rasistą.
znaleźć w takim razie.
Myślałem, że to wyjdzie, niczym cień.
No, gdybym nie sprawdził, to bym na pewno cię nie zauważył.
O bogowie, Ejbi latarniany. Słyszałem o tym legendy.
Jak na to wpadłeś, żeby z latarką przyjść?
Najciemniej nad latarnią, <laughs> jak to się mówi.
Najciemniej nad latarnią, słyszałem o tym powiedzeniu.
<laughs>
<laughs> Słynne powiedzenie.
Dobra,
Gdzie to jest?
Tak.
Gdzie jest AB?
Niestety, AB, ale nad latarnię cię zgubi. Oj, zaczął spierdalać. Tchórz. <laughs> Tchórz.
O ty.
Tchórz? Oj, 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 złapał mnie.
Się nie da.
Łatwo.
Oj, oj.
I tak się, jak to się mówi, kto
Nad latarnik mnie złapał.
z latarnią próbuje walczyć, ten od latarni
Ten
What the fuck?
ginie.
latarnik ginie.
Dorni nic nie mówi, on po prostu tryharduje.
Niedaleko szczytu jestem.
Gdzie jesteś?
No, Dorni tryharduje, on nie podpowiada.
Niedaleko szczytu.
Niedaleko szczytu, czyli na dasznym szczycie jesteś?
Czyli też jest na latarni.
Na dasznym szczycie.
Mi się wydaje, że oni są na szczycie góry znowu.
Masz 20 sekund, dawaj lepszą podpowiedź, byczku.
No.
Delvex jest blisko.
No to zajebista podpowiedź, to...
Dobrze wiedzieć.
Ja jestem na środku.
Ja pierdolę. On na latarni się schował pod szczytem.
No.
No mówiłem, że pod latarnią najciemniej, znaczy nad latarnią najciemniej.
Dobra, znalazłem ich.
Oj, bogowie.
No!
No nic. Dobra, ja
No to im się
Siemaczek!
kończę tę mapę.
udało. Tak, kończymy ten odcineczek. Elo, elo.